Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Dzisiaj chciałem omówić kolejną promocję w Betcris. Także macie free bet do 200 zł na start. Także jeżeli ktoś nie ma konta w Betcris, a chce otrzymać free bet 200 zł, bardzo prosto to otrzymać. Co trzeba robić? Po prostu założyć konto i zagrać kupon za 400 zł. Wówczas dostajecie free bet 200 zł. Możecie też mniej dostać, jeżeli zagracie za 200 zł, adekwatnie dostaniecie 100 zł. Tak to działa, że dostajecie 50% pierwszego zakładu w formie free betu. Nieważne, czy zakład będzie wygrany, czy przegrany, macie po prostu free bet. Warunek jest taki, że musicie postawić kupon z minimalnym kursem 1,80 i wówczas macie free bet do wykorzystania w Betcris. Także polecam tą promocję. Jeżeli ktoś nie ma konta, link do rejestracji będzie w komentarzu pod filmem, także zachęcam. No witam na kanale Ograć Bukmachera. Wczoraj brakło nam na singlu dwóch kartek. No trochę słabo w tych fauli było w pierwszej połowie w meczu Championship. No ale cóż, tak to bywa. Gramy znowu singiel, dubel dnia. Dubel wczoraj ładnie wszedł. No co ciekawe, no mówiłem, że ta Austria może zaskoczyć. W końcu to nie są jakieś tuzy, żeby Czesi rozwalili ich wysoko, a tu nawet przegrali w pokarnych, także kto wziął to wziął to. No, chciałem nawet zagrać to na singlu. Na handicap 3,5 był kurs 2,20, także kto wziął to wziął to ten typ. Lecimy dalej singlem, dublem dnia, znowu hokej będzie grany. I jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanału i zapraszam na sobotę, niedzielę konkurs od Forbet to 50 zł. Jeżeli nie macie konta Forbet lub Betcris, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, piszcie w komentarzach, odpowiem. I lecimy singlem i dublem dnia. Najpierw singiel, no tu nie może być inaczej jak Liga Europy i tu gramy Eintracht z Glasgow Rangers. Ja typuję, że Eintracht strzeli minimum dwie bramki. Moim zdaniem tutaj Glasgow nie jest faworytem i raczej Frankfurt powinien sobie poradzić i dwie bramki strzelić. Moim zdaniem to będzie taki mecz na over bramkowy. No i jakieś 2-1, może 2-2, 3-1 dla Eintrachtu tutaj czuję, dlatego typuję over 1,5 gola dla Eintrachtu. Fajny kurs 2,24, warto spróbować. I dubel dnia na dzisiaj. Takie pewniejsze typy znowu wybrałem. I tak, najpierw właśnie też ten mecz Eintracht Glasgow, ja te typuję, że będą 4 kartki, dla 4 zawodników będą kartki. No to jest taki naprawdę mecz no, brutalnych, najbardziej brutalnego zespołu w Bundeslidze, czyli Eintrachtu, który najbardziej fauluje. Zobaczymy, jak będzie sędzia dawał kartki. Moim zdaniem łatwo No a Glasgow to wiadomo, brawura i ostre granie, szkocki futbol. Tam też dużo dostają kartek i tutaj się spotkają właśnie takie dwie drużyny w finale. Walka o grę praktycznie w Lidze Mistrzów, no bo kto wygrywa, ma zapewniony udział w Lidze Mistrzów, bo Eintracht 11 miejsce w Bundeslidze, a Glasgow drugie miejsce w Szkocji, także i tak by były eliminacje. No i to jest bardzo ważny mecz, dlatego 4 kartki dla 4 zawodników moim zdaniem będą. I drugie spotkanie Norwegia, Austria, hokej. No i pokazała Austria, na co ich stać właśnie wczoraj. I moim zdaniem tutaj nie będzie znowu tyle bramek. Znowu będzie underek. Austria ma mega dobrą defensywę. Pokazał to mecz ze Stanami Zjednoczonymi. Stracili tylko 3 bramki. Wczoraj z Czechami tylko jedną. W karnych też bardzo dobrze bronili. I moim zdaniem tutaj będzie underek. Norwedzy to nie są jacyś tuzy, że też strzelają dużo bramek. I under 5,5 moim zdaniem wejdzie. 6 bramek tutaj nie widzę. To tyle na dziś. Życzę Wam zieloności, miłego dnia i elo.